Cześć, witam Was serdecznie w Juracie. Spotykamy się tutaj przed takim nowoczesnym budynkiem. Z drugiej strony mamy bezpośrednio widok na zatokę. Za chwilę zobaczymy. A ja chciałem Wam na początku skonfrontować tą starą Juratę z tą nową Juratą. Tu macie taki przykład willi przedwojennej, a tam na początku widzieliście willę obecną. To kolejny taki przykład właśnie obecnego domu. A ja serdecznie Was witam na tej mojej relacji właśnie z Juraty. Cieszę się, że jest, ze mną dzisiaj jesteście, że możemy razem po tej pięknej miejscowości sobie pospacerować, popatrzeć na te stare i nowe wille, stare wille, nowe domy. Tu macie jeszcze jeden taki przykład. Jurata to oczywiście miejscowość, która powstała w okresie międzywojennym. Niektórzy twierdzą, że powstała w kontrze do Sopotu. Sopot miał być taki stary, oldschoolowy, a Jurata taka nowoczesna. Sopot był w tamtym czasie częścią Wolnego Miasta Gdańska, zaś Jurata była polska. I to miało odróżniać te dwa kurorty od siebie. Ta nowoczesność i ta polskość. Tutaj widzicie, do niedawna był taki dosyć sympatyczny pałacyk, teraz coś takiego postawiono. Nie wiem, czy to jest sympatyczne, ale jest. No i tak na samym początku tej relacji wypada się przywitać z panem Wojciechem Kossakiem, który tutaj cały czas siedzi i maluje, a w zasadzie stoi i maluje. To jest jego dawna pracownia, a tutaj w tej pracowni obecnie znajduje się kawiarnia, z której możecie korzystać. E, tu jest trochę historii opisanej Wojciecha Kossaka. Tutaj taki skromny napis, że w tym domu w latach trzydzieści siedem, tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć tworzył Wojciech Kossak. A tutaj wejście do kawiarni. Kawiarnia jest czynna od godziny dziesiątej do osiemnastej i zaprasza nas na desery, ciasta, drinki, jajecznice i <laughs> pewno wiele innych rzeczy. Tu spójrzcie, coś zupełnie nowego się buduje. E, założenie przy budowaniu Juraty były, że te domki mają być parterowe i mają nie wystawać, e, czyli jakby nie wychodzić poza kompozycję przyrody. Mają tak tonąć jakby w tej przyrodzie, mają być z dala dostrzegalne, a nie po prostu dominować nad przyrodą. Teraz się bardziej idzie w kierunku dominacji nad przyrodą.
My zmierzamy powoli, wolnymi krokami do tego, co nazywa się punktem widokowym. Tutaj widzicie taki mały parking, obok napis plaża i strzałka, a więc idziemy, kroczymy powoli, wolnymi krokami w kierunku plaży. Jurata to e, miejscowość, która została wybudowana tak, na tak zwanym suchym korzeniu. Tutaj nie było żadnej osady. W okresie międzywojennym Lasy Państwowe przeznaczyły bodajże sto pięćdziesiąt hektarów gruntu właśnie na wybudowanie tej miejscowości. Utworzyła się spółka, w skład wspólników tej spółki weszły osoby, które po prostu miały jakieś zasługi, coś już w życiu osiągnęły, a nie po to, żeby się dorobić, tak jak często się by-, odbywa to, czy bywa w obecnych czasach. A my zmierzamy, nie wiem czy na punkt widokowy, czy bardziej na plażę, a może uda nam się jedno i drugie, i punkt widokowy, i plaża. Oj, coś widzę, że chyba... E, czyżby... E, dobrze, idziemy na punkt widokowy. Myślałem, że jest, e, e, że tak powiem, okratowany i nie wejdziemy tam, ale chyba nie jest. To tutaj niżej coś jest okratowane. My sobie wchodzimy właśnie teraz na punkt widokowy. Jeszcze kilka kroków, jeszcze do góry i za moment będziemy właśnie na nim. Ja się trochę teraz zmęczę. Oczywiście to wszystko, to moje zmęczenie jest takie planowane, zaplanowane i wiecie, jak to jest. Jak się wchodzi, robi relację, to trzeba udawać, że człowiek jest zmęczony. I ja to teraz będę robił. Taka tutaj jest wieżyczka widokowa. A pod nią takie ławeczki, na których możecie sobie odpocząć. No i wchodzimy po czymś takim, jeżeli ktoś nie lubi takich prześwitów w schodach, to lepiej, żeby po prostu nie wchodził. A jeżeli komuś to nie przeszkadza, no to bez problemu może tu wejść.
No coraz wyżej jesteśmy. Korony drzew już są czytelne i widać. O, i teraz sobie weszliśmy już na samą górę. Ale trochę się zasypałem, zasapałem, przepraszam, zasapałem. Tam w oddali widzicie hotel Bryza, górną część tego hotelu. Tutaj korony drzew. Piękny jest wschód słońca z tego miejsca. Także zachęcam Was do przyjechania i zobaczenia tego wschodu słońca właśnie z tego oto tu miejsca. A mi nie pozostało nic innego, jak zejść tymi schodami. Ale już będę sam schodził, nie będę Was angażował w tej relacji w schodzenie. No i słuchajcie, udało mi się zejść, także odniosłem dzisiaj jakiś sukces, a sukcesy, <laughs> że tak powiem, motywują ludzi do e, kolejnych sukcesów. Także myślę, że kolejnym sukcesem będzie dojście na plażę i myślę, że to dzisiaj zrealizujemy, a być może jeszcze się uda nam dojść bezpośrednio na molo. Ja trochę już Was przeniosłem w inne obszary, w inne rewiry, nie winne, tylko w inne, bo to jest taka dosyć spora różnica. O, w tym kierunku nie będziemy szli, bo tam już byliśmy. Pójdziemy sobie w tym kierunku. Jeszcze raz spójrzmy na tą wieżę. Tutaj przez las, przez drzewa, przez systematykę drzew, albo nie systematykę drzew, bo to różnie można interpretować. No i wchodzimy już na taką piaszczystą drogę. To nie jest jeszcze ten piach plażowy, ale ten piach prowadzi nas do piachu plażowego. To widać jakieś dróżki do jakichś domków, do jakichś malutkich domostw. A my sobie chodniczkiem tutaj zejdziemy. No i dalej, słuchajcie, tu kilka zakrętów trzeba zrobić, żeby znaleźć się na plaży. Tak patrzę, patrzę, jaki ładny bluszcz tutaj jest na drzewkach. No, ja mam nadzieję, że wam też to się podoba, bo to takie daje fajny klimat. Brakuje tylko węży i <laughs> nie wiem czego jeszcze, ale dobra, tutaj ktoś zostawił rower. Wejście numer sześćdziesiąt jeden. Jak widzicie, Jurata.
Jurata. Jurata to oczywiście bogini, pewna bogini. Czego bogini? Oczywiście, że za chwilę się dowiecie, jak będziemy przy pomniku Juraty. Możecie oczywiście przejść sobie bocznymi ścieżkami przez las, powędrować, pospacerować, a możecie tak jak ja po prostu iść pod górę. Ja już się wdrapałem pod górę i patrzcie, jaki piękny widok. Chyba muszę fotografię zrobić. Ale zanim wrócimy do tego pięknego widoku, jeszcze spójrzcie chwilę na ten. O, i tutaj ten las. No i oczywiście lecimy, lecimy już nad samo morze. To jest miejsce, które uwielbiacie, które wam się najbardziej podoba. To oczywiście nie jest taki najcieplejszy dzień, gdzie jest mnóstwo full ludzi na plaży. Dlatego dzisiaj będzie trochę spokojniej i można chwilę się plażą przejść. Słuchajcie, a będziemy szli ku samemu morzu i za chwilę posłuchajcie tego szumu morza z bliska. Idziemy w kierunku morza. Za chwilę ten szum, ten relaks, ten odpoczynek będzie dla Was już jakby z perspektywy nie oddalenia, a z perspektywy bliżej. Spójrzcie, jak tu jest przecudnie. Jak to wszystko ładnie się komponuje. Przepięknie jest. Tam jakby w centralnej części Juraty widzicie grzybki, widzicie te takie kosze plażowe. One są bardzo przyjemne, bardzo fajnie się w nich odpoczywa. Można sobie zrobić cień, można się nasłonecznić. Także wszystko, co chcecie, możecie zrobić. A mi najlepiej się odpoczywa właśnie spacerując nad brzegiem morza, bezpośrednio po samej plaży. To wtedy jest najfajniej, najciekawiej. No i oczywiście ten szum morza, taki kojący, taki dający relaks, taki dający wypoczynek jest ze mną. Przyjeżdżam do domu i jestem na maksa wypoczęty. Spójrzcie. Jesteśmy już jakby koło samego hotelu Bryza. To jest dosyć ciekawe miejsce właśnie ten hotel. On ma konotację e, okresu międzywojennego, jeden z bardziej znamienitych hoteli tutaj. On co fajnego miał, to miał taras taneczny i ten taras taneczny był właśnie na plaży. Teraz niestety hotele nie mają takich tarasów tanecznych.
A ja, a ja powoli oddalam się od plaży. O, ale jeszcze spójrzcie właśnie tutaj na te knajpki. No. No i oczywiście tutaj są te tarasy, nie trzeba już się męczyć po piachu. One co prawda nie są tak długie jak we Władysławowie, bo one prowadzą tylko z plaży. Jest, widzicie, miejsce dla rowerów. Także wszystko, co potrzebne, jest tutaj. A my sobie przechodzimy już na główną ulicę łączącą obydwa morza. A jak ta ulica się nazywa, to za chwilę. No i spójrzcie, jesteśmy w takim pięknym zakamarku. To jeszcze nie jest ta ulica, bo w tej części ona jest trochę odsunięta w bok. Niestety nie zachowana została ta prawdziwa, faktyczna linia właśnie tutaj przy samym zejściu do morza. Tu widzicie kawiarnię Monte Carlo. A my za chwilę wejdziemy na tą ulicę. Ta ulica się nazywa Międzymorze, bo niegdyś łączyła dwa morza ze sobą. Ale część z was się zapyta, no ale jak dwa morza? Przecież jesteśmy nad Bałtykiem. No, trochę to wynika z nazewnictwa, które kiedyś stosowano, a e, dokładniej e, wody zatoki nazywano Małym Morzem. Tu widzicie hotel Bryza. Jakbyśmy tak poszli z tą uliczką, którą szliśmy przed momentem, to z jednej strony byśmy widzieli morze, tam gdzie jest ten napis, a z drugiej strony, tu jakby nie było tych liści, tych zieleńców, to byśmy zobaczyli wody zatoki. A ulica, skoro pomiędzy dwoma morzami, Morzem Bałtyckim i Małym Morzem, nazywała się po prostu Międzymorze. Ta nazwa została zachowana do dziś i to jest jedna z ulic wytyczonych wcześniej, właśnie w momencie powstawania Juraty w okresie międzywojennym. Tutaj przy tej ulicy również była Galeria Poznańskiego, w której wystawiał się między innymi e, kto? Oczywiście, że Wojciech Kossak. A tu widzicie, patrzcie, taki <laughs> eksponat. Eksponat sobie tu stanął i stoi przepięknie, przypominając wam o tym, że takie też macie potrzeby. Spójrzcie. Słuchajcie, nie, nie będziemy się zachwycać tym eksponatem. Lecimy sobie dalej. No trochę te klomby tutaj takie Przypominają jeszcze stare, minione czasy. To nie jest nic takiego pięknego, nowoczesnego, ale deptak jest naprawdę bardzo fajny i warto się nim przespacerować, przejść, tak żeby poczuć klimat tamtych czasów, a może trochę nawet klimat czasów okresu międzywojennego, a za chwilę zobaczycie kolejny taki historyczny element tego czasu, kiedy powstawał, powstawała tutaj Jurata. Ale zanim to nastąpi, to macie muzea, jakie możecie w pobliżu zobaczyć. Muzeum pod Strzechą niestety jest nieczynne. Zmarł właściciel, syn nie chce prowadzić tego. Zabytkowa chata rybacka w Jastarni, zbiory rybackie w Bosmanacie portu i skansen fortyfikacji. To możecie zobaczyć tutaj w okolicy Juraty, a bardziej w Jastarni. A my sobie lecimy do przodu i dalej. Przeszliśmy ten teren i widzimy teraz tutaj knajpki, tawerna u rybaka. Tam kawałek dalej kolejne zobaczycie knajpki. Tutaj kolejne. Także miejsce takie dosyć centralne dla tej miejscowości, szczególnie w sezonie turystycznym. Poza, poza sezonem to ma jeden plus, że tu coś otwartego można znaleźć, chociaż jedno miejsce, gdzie się można ogrzać poza sezonem. A wy widzicie teraz, spójrzcie, hotel Lido, nowy Lido, a w zasadzie to jest bardziej chyba teraz apartamentowiec niż hotel. Piękny z wyglądu, ale no nie przypomina tego historycznego Lido, który możemy spotkać na fotografiach. Ale być może to jest lepsza wersja tego hotelu. Idziemy teraz wzdłuż bocznej ściany właśnie Lido. Ta boczna ściana wygląda efektowniej niż ta, która była tutaj jeszcze niedawno. No ale to też nie jest to samo. Tutaj, gdzie jest boczna ściana, był kiedyś również taras taneczny, znany z dancingów, znany z osób, które tutaj uczęszczały, między innymi córki Kossaka. A tutaj widzicie Milano, możecie odzież sobie nabrać. Jakbyśmy skręcili w tą uliczkę, tam jest ulica Ratibora i w tej uliczce możecie spotkać dużo takich starych willi. Tutaj macie Budynek w oddali widzicie może przypominający trochę swoim bokiem łódkę. To też ciekawa taka koncepcja, no ale ona nie nawiązuje do tego, co tutaj było. Ona bardziej nawiązuje do tego, co, e, gdzie ta miejscowość jest i z czym jest związana, czyli po prostu do morza, mimo że tutaj żadnego portu nie ma. A tutaj widzicie, pan rysuje, maluje przepiękne obrazy. Zapewne te obrazy możecie nabyć. Sobie taką pamiątkę z wyprawy sprawić. To jest coś cudownego. Patrzcie, jaki tutaj przesympatyczny obrazek. O, spójrzcie. No coś cudownego. Być może też portrety maluje. Nie wiem. Także jeżeli Was to interesuje, to oczywiście macie szansę się zorientować i dowiedzieć. A tu z boku macie tablicę ze starymi zdjęciami pensjonatu, eh, kolei i tak dalej, i tak dalej. Nawet możecie zobaczyć, jak niegdyś wyglądało molo w Juracie czy kafe kasyno. Spójrzcie, tu jest molo, a tu jest kafe kasyno. Tu kolejne piękne obrazki namalowane. Z kolei tam siedzi pan i sobie maluje. Także chyba tutaj nawet jest dosyć spora konkurencja. Patrzcie, jakie ciekawe portrety tu są. Tutaj ciekawa interpretacja plaży. No, dosyć fajne, fajne obrazki. Wam się znudzi, to możecie zawsze wziąć sobie, zjeść loda, po prostu osłodzić sobie życie. To jest też coś ciekawego, co może Was tutaj spotkać. No oczywiście jeszcze raz pokażę Wam tą bardziej nowoczesną zabudowę Juraty. Ona niestety nie przypomina tego, co tu kiedyś było i tak nie nawiązuje historycznie, ale być może potrzebna jest pokoleniowa zmiana. A tutaj widzicie nawiązanie do pomnika Wojciecha Kossaka. Ten pomnik widzieliście e, na początku relacji. On kiedyś stał w tym miejscu, został przeniesiony właśnie w tamto miejsce, w które widzieliście na początku tej relacji. A my zmierzamy na molo w Juracie. No i wchodzimy wolnymi kroczkami na same molo.
To molo mi trochę przypomina taki mniejszy Sopot, gdzie tutaj po bokach są te białe ławki. To jest również w Sopocie, tylko w Sopocie jest większa jakby powierzchnia tego wszystkiego, a tutaj trochę taka mniejsza. No ale wchodzimy, wchodzimy na te piękne molo w Juracie. Jurata to oczywiście też trochę historii trzydziestego dziewiątego roku, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a mianowicie tutaj po tym roku, w czasie wojny, e, wybudowano dwie, w zasadzie trzy torpedownie, e, a w zasadzie to były stanowiska obserwacyjne, które, przez które Niemcy obserwowali trajektorię ruchu torped. Dlaczego Niemcy? Bo tutaj był niemiecki poligon właśnie torpedowy. Tak to historia poukładała. Dzisiaj mamy tylko takie wystające murowane elementy, które widzicie idąc po molo w Juracie, gdzieś tam z boku. A to molo, jakbyśmy spojrzeli z góry, jest w kształcie krzyża. Wygląda tak dosyć, e, ciekawie. Z tym, że jedno ramię krzyża jest dłuższe, a drugie tamto krótsze. No tutaj spójrzcie, łódki, łódeczki. No i wszystko przygotowane do ruchu turystycznego. Być może godzina jest zbyt późna, żebyśmy to zobaczyli w tym momencie. Jeszcze jedno spojrzenie na te boczne ramiona tego mola. No woda widać nie jest taka za czysta, bo co prawda jest przeźroczysta, ale dużo jest piany takiej pieniącej się części na górze, a to zawsze z czegoś wygląda. Słuchajcie, molo przepiękne, jedne z dłuższych mól w Polsce, chyba drugie co do długości molo w Polsce po Sopocie. No w Europie to wiadomo, czy też świat, to wiadomo, e, obecnie od bodajże roku, około roku, jedno z niemieckich mól jest dłuższe, najdłuższe, bo ma osiemset metrów, w Sopockim bodajże pięćset dwanaście, tak około trzysta, ponad trzysta metrów długości. A ja powoli będę się żegnał z wami relację tutaj na tym właśnie molo. Będę powoli zmierzał ku końcowi, końcowi mola i końcowi tej mojej dzisiejszej relacji. Mam nadzieję, że wam się podobała, że Miło wam się ze mną chodziło, że się mocno nie zmęczyliście. No jeżeli, że tak powiem, tak było, to koniecznie wesprzyjcie mój kanał, koniecznie go subskrybujcie, koniecznie polubcie tą relację. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Powiem tak, dajcie mi tyle satysfakcji, ile ja wam daję, robiąc te wszystkie relacje. Wesprzyjcie mój kanał. Możecie to uczynić oczywiście poprzez Tipply. Tam możecie mi postawić kawę, albo ciacho, albo kawę i ciacho, a niektórzy nawet mogą postawić obiad, albo jeżeli wam się nie podoba to, co robię, możecie postawić mi suchara. Zniosę to z godnością. Słuchajcie, jeszcze kawałek sobie podejdziemy do przodu i tam będę się z wami żegnał. Dzisiaj naprawdę było bardzo, bardzo miło przejść się po tej właśnie przestrzeni naszego Półwyspu Helskiego, po tej przestrzeni Juraty z wami. No, podoba mi się to, że mogę wam to pokazać wszystko, że po prostu jest taka możliwość teraz, że tak powiem, rozwój cywilizacji i elektroniki daje nam taką możliwość. A my jesteśmy tutaj już praktycznie na końcu mola, tam jest jakaś wycieczka, ja nie będę im przeszkadzał. Powoli po prostu z tego pięknego miejsca żegnam się z wami i do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. Jednocześnie życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i każdej pory, w której oglądacie relację. Do zobaczyska.